Serwus, z tej strony Alicja, oglądacie kanał Wystawa Pająków. Wiele ostatnio rozmawialiśmy o pająkach właściwych i tych, które są wokół nas. Rozmawialiśmy nawet o tym, jak pająki smakują. Wróćmy jednak do podstaw i skupmy się z powrotem na ptasznikach, a dokładnie takich, które są dobre dla początkujących hodowców. Lecimy z tematem. Grammostola rosea, czyli ptasznik chilijski różowy. To o nim dzisiaj opowiem i zrobię to z nieukrywaną przyjemnością. W końcu to właśnie z rosea u boku zaczynałam pracę na wystawie siedem lat temu. Jest to średniej wielkości pająk, który naturalnie występuje w Boliwii, Argentynie i Chile. Samice tego gatunku dorastają do nawet siedmiu centymetrów długości ciała, samce zaś wahają się w granicach od czterech do pięciu centymetrów. Jest to gatunek długo żyjący, ponieważ samice mogą dożyć nawet dwudziestu lat. Co ciekawe, teoretyzuje się, że mogą żyć nawet dłużej, ponieważ same w sobie w hodowli nie są dostępne aż tak długo, co oznacza, że nadal jest tutaj sporo miejsca na badania i nowe rekordy. W porównaniu do wiekowych samiczek, samce dożywają maksymalnie dwóch lat po osiągnięciu dojrzałości płciowej, a dorastają po około trzech czterech latach. Grammostola rosea jest najpopularniejszym pająkiem dla początkujących na całym świecie z kilku prostych powodów. Pomijając jej zazwyczaj łagodny charakter, pająk ten jest sprowadzany do U S A naprawdę tanio, prosto z Chile. W niewoli troszeczkę trudniej o starszego osobnika, ponieważ pająki te bardzo długo rosną. Nie zmienia to faktu, że ich popularność doprowadziła do powstania aż czterech odmian barwnych. Grammostola rosea classic, najpopularniejsza odmiana charakteryzująca się różowym karapaksem i ciemnym odwłokiem. Grammostola rosea red, pająki tej odmiany mają czerwone ubarwienie całego ciała, są przy tym pokryte białymi włoskami. Grammostola rosea orange, jedna z najpopularniejszych odmian, ponieważ tutaj ubarwienie ciała jest pomarańczowe, a nie czerwone jak u odmiany red. Oraz Grammostola rosea silver, czyli najrzadsza odmiana spotykana w hodowlach od kilku lat. Cechą odróżniającą od innych jest gęstsze i bielsze owłosienie u tego pająka. Duże zamieszanie wprowadziła rewizja gatunkowa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I tutaj skupcie się uważnie, ponieważ powtórzę to raz, drugiego nie będzie, bo po prostu się sama pogubię. To, co do tej pory uważano za Grammostola rosea classic, jest w rzeczywistości Grammostolą porteri, a Grammostola rosea red, czyli właśnie ta bardziej czerwona, to Grammostola rosea, ale ta prawdziwa Grammostola rosea. Stąd też na tych zdjęciach są dwa różne pająki, dwa różne gatunki, a nie odmiany kolorystyczne. Niezależnie jednak, czy posiadamy Grammostola rosea, czy Grammostola porteri, ich wymagania będą podobne. Dorosła samica wymaga terrarium o wymiarach trzydzieści na trzydzieści na dwadzieścia. Wilgotność należy utrzymywać na stałym, umiarkowanym poziomie, około siedemdziesiąt procent, a temperatura powinna wahać się od dwudziestu sześciu do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza w ciągu dnia, ze spadkami do dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza w nocy. Co do samego wystroju terrarium. Grammostola rosea na wolności znana jest z tego, że podkopuje się lub zasiedla norki po innych zwierzętach. Kryjówki samic mogą osiągnąć głębokość nawet czterdziestu centymetrów.
To powiedziawszy, nigdy jeszcze nie zdarzyło mi się widzieć rosea, która naprawdę by się podkopywała. Uwielbiam ten rodzaj i są to jeden z moich ulubionych gatunków, do których mam absolutny sentyment, ale naprawdę każda rosea, którą miałam pod opieką lub którą posiadałam, najzwyczajniej w świecie siedziała na zewnątrz. Dlatego stanowi to doskonały wybór dla hodowcy, który chce podziwiać swojego pająka, bo najczęściej taka rosea będzie siedziała na środku terrarium w jednym miejscu, ale przynajmniej na widoku. Pająka karmi się różnymi owadami, drewnojadami, karaczanami, świerszczami czy szarańczami. Ważne jest jednak, aby karmówka nie była większa od samego pająka, ponieważ nie są to zadziorne zwierzęta. Jeśli jednak nasza rosea odmawia jedzenia, nie należy się tym przejmować. Cały rodzaj Grammostola słynie ze swoich kilkumiesięcznych głodówek i jest to jak najbardziej normalne w ich przypadku. Bez jedzenia wytrzymają nawet rok lub potencjalnie więcej, ale nie próbujcie tego sprawdzić w domu. Nie jest to do końca tani pająk. Polując na swoją ofiarę, używają bardziej siły fizycznej niż siły jadu. Jest to konkretnej budowy pająk i jego pazury jadowe są całkiem spore, co umożliwia skuteczne polowanie. Choć jad tego pająka nie jest wyjątkowo niebezpieczny dla ludzi, zawiera on neurotoksyny, które zakłócają pracę układu nerwowego oraz hemotoksyny, które zakłócają pracę układu krążenia. Niemniej jad rosea zawiera peptyny zwane G S M T X cztery, inaczej mechanotoksyna cztery. Hamuje ona mechanoczułe kanały jonowe, przez co reguluje pracę tkanek mięśniowych, w tym serca. Oznacza to, że dla owada jest to całkiem przyjemna śmierć, ponieważ najzwyczajniej w świecie jego serce bije coraz wolniej, aż w końcu robal zasypia. Dla człowieka działa to podobnie. Po ugryzieniu oczywiście wyrzut adrenaliny sprawi, że nasze serce będzie biło zdecydowanie szybciej. Jad tego pająka z kolei spowolni jego pracę, przez co wyjdziemy na zero. Wykorzystuje się więc tą substancję do tworzenia leków na migotanie przedsionków serca czy na arytmię serca. Swoją drogą nawet nie wiem, co trzeba byłoby zrobić takiej rosea, aby dziabnęła z jadem. Jak już, to może nas pociągać lekko tymi pazurami jadowymi. Sama osobiście miałam okazję poznać, jakie to jest uczucie, ale szczerze nie było to nic strasznego. Pająk dosłownie próbował się przekopać między moimi palcami. Co innego jednak jej włoski parzące. Jak większość pająków z Nowego Świata, Grammostola rosea posiada włoski parzące na odwłoku. Mechanizm ten powinien Wam być znany. Zdenerwowany pająk gwałtownie pociera swój odwłok tylnymi odnóżami, wzbijając w powietrze chmurkę włosków, które wbijają się w naszą skórę, podrażniając ją. W lutym dwa tysiące dziewiątego roku pewien Brytyjczyk został hospitalizowany z powodu włosków, które utkwiły mu w rogówce. Oczywiście udało się to ogarnąć i człowiek nie oślepł, ale nie zmienia to faktu, że było nieprzyjemnie. Pocieszający jest jednak fakt, że nie są one skore do wyczesywania się i raczej ciężko znaleźć łysą rosea.
Częściej uciekają przed niebezpieczeństwem niż atakują, choć wszystko zależy od charakteru danego osobnika. Grammostola rosea ma dwa sezony godowe, od września do marca i od maja do lipca. Samice rzadko bywają agresywne w stosunku do samców, a sama kopulacja przebiega w miarę szybko. Po około dwóch do pięciu miesięcy po kopulacji samica buduje kokon, choć bywają przypadki, że zdarza się to nawet rok po dopuszczeniu. Jednorazowo w kokonie może znajdować się od dwustu do nawet sześciuset jaj. Nimfy wykluwają się z nich po około czterech tygodniach i w przeciągu trzech następnych przechodzą one na poziom L jeden. Problem zaczyna się później. O ile pająki same w sobie mają proste wymagania, tak są one polecane tylko dla cierpliwych. Rosną długo, jedzą wybrednie, a ich kolory nie trafią do każdego. Osobiście jednak uważam, że Grammostola rosea jest absolutnym klasykiem, jeśli chodzi o hobby i powinna się znaleźć na każdym regale, więc czemu nie jako pierwsza? Jeżeli jeszcze zastanawiasz się, czy warto kupić sobie takiego pająka, to przyjdź na jedną z naszych wystaw. Ze względu na swój łagodny charakter Grammostola rosea często biorą udział w pokazach, gdzie opowiadamy więcej o tych pająkach, a także o innych. Aktualne lokalizacje znajdziecie na dole w opisie filmu. Oprócz tego po więcej informacji możecie zawsze zajrzeć na naszą nową stronę internetową, naszego TikToka, Instagrama albo fanpage'a. Na tym kanale zobaczymy się w przyszłym tygodniu i tam też opowiem może troszeczkę więcej o ptasznikach na początek, o pająkach właściwych, o ogólnie ciekawostkach terrarystycznych. W sumie sama jeszcze nie wiem, ale o tym przekonacie się w następnym odcinku. Serwus! Dobra, oficjalnie, jeżeli ten odcinek nie wyjdzie dzisiaj, to jest wina Leszka wujka, bo zadzwonił do mnie o wpół do siódmej rano i... Yy, tak, yy, gadaliśmy przez jakieś dwie godziny. I teraz też znowu do mnie zadzwonił. Więc yy, dzięki Leszek, to przez ciebie się spóźniam z odcinkiem. To jest jego wina jak coś.